W małej wiosce, gdzie każdy znał każdego, mieszkał pradziadek Władysław, znany z opowieści, które snuł przy kominku. Jego historie były pełne mądrości i magii, inspirowały pokolenia, a w sercu każdego z jego wnuków budziły pragnienie, by samemu pisać. Pewnego dnia jego prawnuczka Julia postanowiła urzeczywistnić te marzenia. Zainspirowana słowami znanych autorów, zaczęła nagrywać krótkie filmy dla początkujących pisarzy. Twoja historia zasługuje na wydanie, mówiła, zachęcając do działania. W filmach dzieliła się praktycznymi wskazówkami, jak przekształcić myśli w słowa, a także korzyściami płynącymi z self-publishingu, pełną kontrolą nad procesem wydawniczym i możliwością zarabiania na własnych marzeniach. Julia opowiadała o pradziadku Władysławie i jego niezwykłych historiach, które przetrwały pokolenia. W końcu powiedziała: zacznij już dziś. Świat czeka na twoją książkę.